Drugim przystankiem na naszej mapie długowieczności jest słoneczna Sardynia. Włoska wyspa znana nie tylko z pięknych plaż, ale przede wszystkim z niezwykłej liczby stulatków. To właśnie tutaj odkryto jedno z tak zwanych błękitnych stref, obszarów świata, w których ludzie żyją najdłużej i najzdrowiej. Na Sardynii wyjątkowo długo żyją zwłaszcza mężczyźni. Podczas gdy w większości krajów to kobiety znacznie częściej dożywają 100 lat, tutaj proporcje są bardziej wyrównane, a niektóre wioski mogą pochwalić się kilkudziesięcioma mężczyznami w wieku powyżej 100 lat. Jaki jest sekret Sardynii? Pierwszym kluczem jest dieta. Tradycyjna kuchnia mieszkańców wyspy to proste, naturalne produkty. Dużo warzyw, pełne ziarna, oliwa z oliwek, a także czerwone wino bogate w antyoksydanty. Na stole często pojawia się też jagnięcina oraz ser pecorino, wytwarzany z mleka owiec karmionych dzikimi ziołami. I to właśnie te zioła pełne są korzystnych dla zdrowia składników. Drugim sekretem jest styl życia. Sardynia to górzysta wyspa, a codzienne wędrówki po stromych ścieżkach były i są naturalną częścią życia mieszkańców. Starsze osoby do dziś przemierzają kilometry dziennie, idąc do sąsiadów, do kościoła czy opiekując się zwierzętami. Niemniej ważne są więzi rodzinne. Na Sardynii seniorzy są otoczeni ogromnym szacunkiem, to oni przechowują tradycje i są filarem społeczności. Starsze pokolenie nigdy nie zostaje samo. Rodzina i sąsiedzi czuwają, a wspólne biesiady przy stole budują poczucie przynależności i radości życia. Ciekawostką jest to, że naukowcy badający długowieczność na Sardynii odkryli tak zwany gen długowieczności, który w tej społeczności występuje częściej niż gdzie indziej. Ale nawet oni podkreślają, że geny to tylko część układanki. Reszta to dieta, ruch i więzi społeczne. Na Sardynii można spotkać ludzi w wieku 102 czy 105 lat, którzy wciąż chodzą pieszo po górach, piją kieliszek czerwonego wina do obiadu i cieszą się z codziennych spotkań z rodziną. To właśnie ta mieszanka prostoty, natury i bliskości sprawia, że Sardynia jest jednym z najbardziej niezwykłych miejsc długowieczności na świecie.